Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Filip Kajzerka, witam w ten, no, niezbyt pogodny dzień. Zapraszam na M L W Arenę na mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia trzy. Estonia przeciwko Szwecji. Mecz otwarcie to zawsze hype, zawsze się to wszystko zaczyna. Od tego jednego meczu, od tego jednego dnia, od tego jednego pojedynku, który jest naprawdę ciekawy. Gospodarz Euro, czyli Estonia, która nie grała żadnych meczów, będzie grała ze Szwedami, którzy wybrnęli się z baraży oraz teraz są typowani na dobrych faworytów. Sędziu-, sędziować będzie dzisiaj Toficzek. Mamy też V A R. I zaraz Estonia zacznie. Nie wiem, gdzie jest piłka, chyba jej nie widzę. Przynajmniej ja to jej nie widzę. Przynajmniej nie widzę sędzi. O, magicznie chyba trafiła na środek. No co można powiedzieć? Estonia i Szwecja. Ciekawe. Ciekawe zestawienie. W ogóle ciekawa grupa A, bo także tam są Włochy i Por-, Portugalia. Czy można powiedzieć, że wyrównane? Według mnie tak. Ja myślę, że to będzie naprawdę interesujący mecz i to nie będzie... Myślę, że będzie dużo emocji. No i po prostu czekamy na sędziego. O, na rozpoczęcie spotkania. I uwaga, trzy, dwa, jeden. I zaczynamy Euro! Frodaming gwizdnął na sam początek meczu. Kraft chyba już zaczyna strzelać! Chyba będzie zacznie, zaczęte strzelanie. Ale szybka! Ale szybka bramka! I to legalna. Ile minęło? pięć sześć sekund? I zaczynamy. Estonia jeden, Szwecja zero. Abak będzie musiał jakoś to odrobić. Teraz dobry strzał. jeden jeden. jeden jeden. Kraft zaczyna. Ale szybka odpowiedź Szweda. Nie wiem, ile to minęło. Chyba dwadzieścia pięć sekund. Minęło od pierwszej bra-, mi-, minęło tych, od tych dwóch bramek. Teraz Kraft będzie chciał złapać piłkę, jakoś ją wybić. Dobrze. Teraz Kraft. Kraft próbuje jakoś przedryblować. On w-, zlobował Szweda jakoś, ale jednak Szwed łapie piłkę i jest jego. Deszcz wciąż leje, ale to nie przeszkadza przeciw, y, zawodnikom w graniu. Abak teraz próbuje jakoś to wybić. To wybił jak najdalej jak się da, jednakże Kraft przejmuje tą piłką.
Teraz Kraft. Spokojnie, ma, ma posiadanie piłki, ma piłkę, może z nią zrobić praktycznie wszystko, może nawet wbić samobuja, albo teraz przedryblować Abaga. Jednakże Abak chyba to wyjmie. Co, co robi Abak? Co się dzieje? To powinna być piłka Szweda. dwa jeden dla Estonii. Gospodarz na razie jak pierwszy mecz o stawkę to dobry mecz o stawkę. Co się dzieje? Teraz może jakiś wolej, jednakże nie. Kraft. Kraft teraz przejmuje. Tutaj nie wiem, co robi Szwed. Ale chyba Kraft chyba zgarnie swoją trzecią bramkę. trzy jeden. Chyba jednak przewaga gospodarza tutaj się liczy. Nie wiem, co się dzieje z Szwedem, ale chyba będzie musiał się jakoś zrehabilitować. osiem minut zostało do zakończenia tego spotkania. Abak na razie przegrywa trzy do jednego. Kraft chyba pewnie się jara z, z radości. Słupek! Abak, ale blisko! To był naprawdę dobry strzał. Jednakże no, nie udało się teraz Kraft jakoś, nie wiem, coś próbuje. Coś próbuje. Wolno, ale próbuje. Chce jakoś pokonać teraz deszcz minął. Słupek! O, albo nie, obok chyba. Chyba obok. O, teraz Abak chyba będzie chciał wybić jakoś, jakoś chce wybić, jednakże Kraft pierwszy złapał piłkę. Znowu, ty, znowu Kraft pierwszy. Abak chyba trochę, trochę jest zbyt wolny. Szwecja ma problemy, Estonia ma satysfakcję. cztery do jednego. A mecz się dopiero zaczął. Szwed może celuj w piłkę. Ohoho, ale dobra próba jednakże Kraft był na posterunku policji. Teraz Szwed. Dobre wybicie, jednakże Kraft znowu to przejął. Teraz to on może zdobyć przewagę. Jednakże Szwed dobrze wybił. Jednakże gdzie on idzie? Myślał, że jednak tego nie wyłapał, jednakże prawa fizyki mówią inaczej. Tymotek z jako, jakimś cudem dołączył.
Kraft. Kraft. Ale dobre. Ale przeszedł przez Szweda. Teraz musi wy-, wybić Szwed i to zrobił. Wreszcie akcja jeden na jeden wygrana. Jednakże Kraft teraz jest przed dobrą szansą, żeby strzelić bramkę. O! Może jednak Szwed! Może jednak! Czy to będzie wystarczająco długi? Tak! W sprawie połowy strzelił na dwa do czterech. Szwed chyba... Szwed chyba... Na Szweda będzie czekać comeback, a na Krafta będzie czekać chyba obrona. Nie wiem, co będzie Kraft, ale chyba będzie chciał podwyższyć wynik, nie wiem. Połowa czasu do końca, według sędzi. Mamy jeszcze pięć minut. pięć minut, aby Szwed odwrócił szalę tego meczu. Jednakże Kraft ma piłkę. On to może zrobić, on to może zdobyć, on to może strzelić. Jednakże Abak z dobrą obroną teraz tego nie wyjął Kraft. Może mieć problemy, jednakże znowu Abak z przejęciem. Szwecja jednakże nie. Teraz Estończyk jest bliżej bramki, to on może pewnie wybić. Szwed musi uciekać, musi jakoś wybić. Na razie dobrze robi, dobrze! Dobre wybicie i teraz przed szansą jest, jednakże chyba Kraft będzie szybszy, tak. Kraft. Ale blok, blok Szweda, jednakże nieskuteczny. Teraz Estonia przed szansą! Ale dobra obrona. Dobra obrona przez Szweda. I może teraz! Słupek! Słupek! Jeszcze jakoś może to uratować! Może strzelić i jest! trzy do czterech dla Estonii. Mamy powrót. Teraz pytanie, czy będzie wykonalny. Czy będzie wykonalne dokończenie go? Dobra obrona, znowu. Chyba Estończyk ma problemy, chyba, chyba Szwed znalazł swoją myszkę. Bo widać, że teraz łapie każdą piłkę, jako, na jaką się, na jaką się trafia. Teraz Kraft, nie wiem, jakoś spróbuje, spróbuje jakoś przejąć, jednakże znowu Szwed z obroną. Kraft. Kraft teraz dobrze, jednakże znowu Szwed! Co się dzieje? Dobra, faj, fajnie wiedzieć, sędzio, że było złe ustawienie. To Ficzek jak zwykle nie zmienił, teraz Kraft może teraz coś zrobić, ale dobry zwód, jednakże Szwed znowu wyjął. Ale to chyba podanie było, a nie wybicie. pięć do trzech.
Nie wiem, jakiś fan dołączył, niech fan pójdzie sobie. Jakiś pseudofan wbił na boisko. Jeszcze trzy minuty, ale może te... Chyba widzieliśmy dobrą obronę Krafta, ja tego przynajmniej nie widziałem, ale może. Teraz Kraft nie wiem, co wyprawia. Jakoś chce, prób-, próbuje wybić, jednakże do... I... Proszę bardzo, wybił. Na razie ma przewagę dwóch bramek, ale może to zwiększyć do trzech! I jest Kraft sześć do trzech dla Estonii. Szwed ma dwie minuty na odrobienie. Tak, Stefan Kraft. Teraz znowu wybija. Szwed z problemami. Ale może teraz. Jeśli dogoni Krafta, jeśli zdobędzie piłkę, jeśli kopnie. Kopnął! Strzelił! sześć do czterech. Łeb w łeb leci ten mecz, jednakże Kraft zdobył tą, tą wczesną, tą wczesną przewagę. Teraz Szwed próbuje się jakoś bronić. Może teraz? Nie! Ale daleki strzał, jednakże no teraz Szwed musi błagać, żeby nie strzelił. Siedem do czterech. No nie wiem. No nie wiem. Jeszcze nie zaczyna, nie wiem, coś musi... Coś musi zrobić. Musi jakiś cud się stać. Teraz Kraft będzie z-, znowu dostanie piłkę. Chyba Kraft znowu strzeli. Magic osiem do czterech. Szybko. Nie wiem, co mógł teraz, może teraz Szwed zrobić, aby jakoś to uratować. Kraft z kolejnym golem dziewięć cztery. Znowu ten sam błąd Szweda. Jeszcze jedna minuta została doliczona przez sędzię. Abak. Niedoliczona. A to ciekawe. Nie wiem. Teraz Szwed próbuje jakoś, nie wiem, ostatni bramka! No i dobra, dobra bramka to jest pięć do dziewięciu na otarcie łez.
Kraft nie jakoś będzie podbijać, jednakże to jest piłka Szweda. Jednakże Kraft jeszcze uratował tą akcję i może strzelić, i może strzelić. Jest od słupka dziesięć do pięciu. Chyba sędzia będzie kończyć mecz zaraz. Tak, to koniec. To koniec. Estończyk wygrywa. Estończyk zdobywa trzy punkty i wygrywa dziesięć do pięciu z Szwecją. Gospodarz jednak ma tą przewagę bycia gospodarzem i to sobie wykorzystał. Wykorzystał także błędy Szwedów, które nie po-, Szweda, który nie powinni, które nie powinny być, ale no już się to wydarzyło. Szwed miał napra-, stanął na, stanął na wysokości zadania, strzelił dużo bramek, pokazał, że umie. To był dobry mecz. To był taki mecz, który oczekiwałem. To jest taki mecz, gdzie po prostu można zobaczyć na, takie, na, takiego, na takiego kibica, kurde, jak on dostał takie bilety. Dziękuję za oglądanie. To był Filip Kajzerka i widzimy się w następnym meczu. Siema.